Siemanko, z tej strony Pjoter, kurwa. Dzisiaj kolejny odcinek. Yy, dzisiaj postanowiłem robić dalej ogara, bo ostatnio pchałem go znowu i się chyba przegrzał kondensator, nie wiem, kupiłem nowy ogólnie. Był nowy wtedy i nie wiem, no. Jakiś problem, kurde, może bym jego ten stary, bo mam tu ten stary, na nim się nic nie działo, tylko była troszkę minimalnie słabsza iskra, ale chodziło wszystko fajnie. I muszę go tam wsadzić. Co będziemy robić dzisiaj? Dzisiaj <laughs> trzeba kabel lutować od, od cewek świetlnych, bo mi się znowu wyrwał i trzeba tutaj to rozlepić wszystko. I trzeba nowy kabelek wstawić, bo tu mam o taki kabeleczek jakiś, trochę dłuższy, żeby było na, na zajść. Się to porobi dzisiaj, może go się odpalimy, zobaczymy. No to lecimy. No ogólnie to tak, lutownica się już grzeje, za tym tak, yy, macie mały spoiler. Yy, nie wiem, którego to zrobię, ale tak za tydzień mniej więcej będzie odcinek z komarka, bo już nagrałem. I to o co chodziło w tym odcinku, rozbierałem sobie dalej tutaj komarka. Jak widzicie, już tutaj jest już wszystko posprzątane. Tutaj jest ta rama, która jest dalej na sprzedaż, jak coś, sto złotych. Jak coś, to piszcie tylko. Yy, Tutaj nie wiem, czy będzie widać, ale raczej chyba nie. Mam tu części. Tu jest dużo części jakieś, głównie jakieś ogarki, bele co. Tu jest dużo tego. Możecie sobie popatrzeć przykładowo na tamtego vloga, zobaczyć, co tam jest. Yy, no. No to pokażę wam teraz, jak, jak ja to będę lutował. No jak, jak coś, to ja nie jestem jakiś, nie wiem, kozak od lutowania, ja się dopiero uczę dalej. No, no to luks. Jesteśmy teraz. Lutownica już powinna być całkiem good. Przydałoby się tu zobaczyć, co się... Dobra, roztopi się, jest dobrze. Jest taki mały kabelek tu wlutowałem. No dobra. To muszę tutaj rozlutować to trochę. No. Trochę się najwyżej poparzę, ale nie, nie ma lipy. Ojej. No bo się termokruczkę z drugiej strony założę. Dobra, i to trzeba będzie lutować. Tu mam cynę. O. Teraz ten kabelek tu trzeba wlutować jakoś.
To musi trzymać bardzo. Będzie lipa, bo to musi trzymać się. No tak, no jak najmniej trzeba użyć tej cyny, choć też dużo dam później, żeby to się trzymało. A jak wyszło, że wyrwałem ten kabel, nie wiem, pociągłem, no i poszło, no. Dobra, trochę cyny. Dobra, luks. O, z tej strony trzeba tak, o, zasmarkać to. Kurde, słabo. Nie no, nie ma lipy. Czemu to nie chce złapać? O, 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 fajnie weszło teraz. Kurde. Jakieś cangi czy coś, bo to kurde lipa. No, może będzie prąd przechodzić. A jaką tu termokuleczkę dać później? Dobra, zalutujemy to do końca, tak żeby to trzymało dosyć. Dobra, tu jest całkiem ok chyba. A to trzeba porządnie zrobić. Luks musi być. Ciach. O! Się kopci z tego, kurde. O! Tak, trzeba tego towaru dać, bo to nie ma lipy. Tak dużo tej cyny mam, to tam luźno. No nie. Kurde. Jak? Teraz coś, o nie, się wtopi, teraz plastik. Ja pierdolę. Dobra, niech to tak jest. To się przesunie, tak o. Hmm, nawet zimne to. O.
No, jak poznać, czy jest dobrze lut- polutowany kabel? Nie pękło. Nic nie szczela, hej, hej. Tak, tak by tak padło i byłoby tyle. Tak, używamy termokluczki, o wam pokażę tutaj. I wsadzamy sobie ją na kabel, bo trzeba to yy, zrobić, żeby nie było przejścia. Nie wiem, czy ta zapalniczka jest dobra. O, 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 coś tam prądzi. A może i nie. O, o, może. Kurde. O, o. O. Dobra, jak widzicie, zrobione. Teraz jest luks. No, to co? Teraz wkręcam sobie i zobaczymy, co dalej. E, już założyłem sobie magneto. Teraz trzeba tylko dokręcić. Zobaczymy, czy to odpali. No, chociaż trzeba odpocząć testy, czy wszystko ładowania, czy wszystko jest. Teraz przykręcimy. Trochę to zaraz szczeli, no ale tak, warto być dobrej myśli. Dobra, iskra jest. Teraz tylko przeładowanie. O. Bye. O, dobra. Jest, kopot, nie, więc jest. Dobra, czyli dewki coś tam chodzą. Czyli kurde, ile jest? Minus dziesięć chyba. Ja sobie w garażu siedzę jeszcze bez ogrzewania, bo nie mam. Lipa. Przykręcamy takim zarobistym kluczykiem. Tak. Siedzi. Dobra. No jakaś benzyna jest. To jest, to jest. Trzeba przelać gaźnik na zimę. <laughs> Dobra. Próbujemy. Nie. Mm. O kurde.
Dobra, mała przerwa, spróbuję go odpalić, bo się zakopię dzisiaj chyba. Odpaliło! No chyba nie ma lipy, ale troszkę trzeba jeszcze chyba zapłon trochę przestawić. A spróbuję z łapy. Oj, oj. Oj, kurde, oj, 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 dobra. Już kij. Oj. Nie no, nie ma lipy. Dobra, dzięki, że oglądaliście. Zostawcie subika, lajki, lajka, lecimy trzysta subów. Będzie git. Nara.